Witaj! Dziś rozpoczynamy cykl filmów na temat Trójcy. Zapraszam!
Ponieważ Pan nasz zapowiedział wielkie odstępstwo od prawdy, zapowiedział, że chwast będzie pomieszany z pszenicą, apostołowie zapowiedzieli również odstępstwo i to odstępstwo miało panoszyć się aż do ponownego przyjścia Pana, który tchnieniem swych ust ma niegodziwca zniweczyć. Więc z tego powodu dzisiaj zajmiemy się tymi najbardziej poważnymi herezjami, które pojawiły się po śmierci już apostołów, a które najbardziej zagrażają naszej więzi z Bogiem i Synem Bożym. Do takiej najgroźniejszej herezji zaliczyć trzeba Trójcę. Wiem, że dla wielu słuchaczy jest to szokujące i w tym momencie mieliby ochotę mi wygarnąć, może nawet fizycznie, ale zastanówcie się nad tym, dlaczego w Biblii nie ma nigdzie wzmianki o Trójcy. A przecież było zapowiedziane, że przyjdzie odstępstwo. No, potem przyszła Trójca, więc już z tego powodu warto się zastanowić nad tym tematem i warto go przeanalizować. Ja go przeanalizowałem i chcę się z wami podzielić tym, co znalazłem w Piśmie Świętym. I tak dzisiaj skupimy się na Ewangelii Mateusza, trzeci rozdział, werset szesnasty i siedemnasty. Czytamy tam. A gdy Jeszu został ochrzczony, natychmiast wyszedł z wody. A oto otworzyły mu się niebiosa i ujrzał Ducha Bożego, zstępującego jak gołębica i przychodzącego na niego. A głos z nieba mówił: Ten jest mój Syn umiłowany, w którym mam upodobanie. Zwróćcie uwagę, po pierwsze, Duch Święty zstąpił na Pomazańca, podobnie jak na innych ludzi. Nie ma w tym nic szczególnego, poza tym, że Duch jest tu na początku czymś na zewnątrz Syna. Duch nie jest Synem, a Syn nie jest Duchem. Jeszcze wrócimy do tego tematu. Po drugie, Chrystus musiał otrzymać Ducha, a nie był nim sam właśnie.
Zobaczcie, jak dużo informacji ten werset nam mówi, na które zwolennicy Trójcy nie, nie zwracają uwagi. Po trzecie, na zewnątrz, czyli niezależnie od pomazańca, pojawia się Bóg, Ojciec, a dokładnie jego głos. Dlaczego Bóg, Chrystus i Duch pojawiają się w jednym miejscu, a są opisani niezależnie od siebie? Dlaczego w tym momencie nie doszło do publicznego połączenia się trzech osób? Odpowiedź jest prosta. Bo nie są jedną osobą, ani tym bardziej jednym Bogiem. Po czwarte, Bóg Ojciec wydał świadectwo swojemu Synowi. On go uwiarygodnił. Później Chrystus powoła się na różne świadectwa, różne, i w tym także na świadectwo Boga, i powie, to jest Jana pięć trzydzieści jeden, gdybym ja wydawał świadectwo o sobie samym, sąd mój nie byłby prawdziwy. Zastanów się nad tymi słowami. Naucz się samodzielnie myśleć. Nie pozwól, żeby inni ci takie stereotypy dali. Klapki na oczy, czy na uszy, filtry na uszy, żebyś nie słyszał tego, co tam jest, albo nie widział tego, co tam jest. Zobacz, to jest powiedziane, że, że gdyby sam o sobie wydał świadectwo, to nie byłoby ono ważne. Nie byłoby prawdziwe w tym przekładzie. Jeśli wierzysz Chrystusowi, to przyjmij do wiadomości, że głos z nieba nie uwiarygadniał samego siebie, lecz zgodnie z prawdą swojego Syna, który był osobą całkowicie oddzielną od Ojca. Gdyby było inaczej, to owe świadectwo byłoby nieprawdziwe. Pomyśl nad tym. Po piąte, Bóg nazwał Chrystusa swoim umiłowanym Synem. Gdyby istniał Bóg trójjedyny, to takie stwierdzenie o Synu byłoby mylące, gdyż sugerowałoby oddzielny byt osobowy. Po prostu Izraelici, słysząc Syn, pojmowaliby zgodnie z własnym zrozumieniem, że jest to ktoś tej samej natury co Ojciec, gdyż Bóg powołał go do życia i obdarzył szczególną miłością. Ale nie jest to ta sama osoba. Tak by to rozumieli. Zresztą, zresztą tak też na pewno rozumieli pierwsi chrześcijanie, to jest no, oczywiste. Użycie danych słów sprawiało, nadawało znaczenia wypowiedzi. I nie możemy tej, tego znaczenia eliminować, bo my mamy jakąś inną wizję i zmienimy znaczenie słów. Jeśli Bóg użył sformułowania „to jest mój syn”, to znaczy, że chciał właśnie taką informację przekazać. Gdyby Bóg i Pomazaniec byli tą samą osobą, to sugestia oddzielnego bytu byłaby wprowadzeniem w błąd.
A wprowadzenie w błąd to jest kłamstwo. A jest niemożliwe, żeby Bóg kłamał, czy też wprowadzał w błąd. Dlatego głos z nieba miał tak wielkie znaczenie dla uwiarygodnienia pomazańca, gdyż kłamstwo u Boga jest niemożliwe. Było to świadectwo niepodlegające podważeniu. Także dziś nikt nie powinien podważać tego świadectwa. Nie ma też potrzeby, by Stwórca posługiwał się półprawdami, zwłaszcza że drugą stroną półprawdy jest półkłamstwo. A jak już powiedzieliśmy, u Boga kłamstwo jest niemożliwe.
Załóżmy czysto teoretycznie, że trójca by istniała, znaczy trójosobowy Bóg by istniał. Wtedy to ta okazja zanurzenia, czyli chrztu, naszego Pana byłaby wspaniałą okazją zademonstrowania trójjedności, pokazania czegoś bardzo skomplikowanego do pojęcia w sposób możliwie jak najbardziej e, możliwy do pojęcia dla ludzi. Tymczasem Bóg ogranicza się jedynie do poparcia słownego. A Ducha Świętego nasz Pan dostaje na podobnej zasadzie, jak otrzymali go także inni ludzie, którzy służyli Bogu. Tak więc, gdyby, ciągle zakładamy teoretycznie tylko, istniał trójjedyny Bóg, to w tym momencie Bóg, chcąc być zgodnym z prawdą, powiedziałby: oto jestem ja w ludzkiej postaci albo w ludzkim ciele. I byłoby też już oczywiste wszystko. Dlaczego tego nie, nie mówi? Ponieważ przedstawia nam to, co jest prawdą, a to nie to, co inni by chcieli, żeby było. Przedstawia nam Syna, który jest odrębną istotą. Uwiarygadnia go, posyłając do zadania, które ma spełnić. I za to objawienie dziękujemy Bogu. Amen. Niech Bogu będzie chwała za objawienie nam tej prawdy.